Hejka, odpowiadam dzisiaj na pytania. Od razu mówię, że robię już ostatnie Q&A, bo chcę robić przerwę, ale jeszcze jutro nagram, więc w sumie dzisiaj to jest przedostatnia, jutro ostatnie Q&A i będzie ze mną Rudy, mój przyjaciel, o który często potrafi niektórzy mnie pytać, czy z nim jestem i tak dalej, bo ci, co mnie mają na TikToku, to wiedzą po prostu, że ja z nim nagrywam. I ja mam z nim taką relację jak... I ja wiem, że to wygląda, jakbyśmy byli parą, ale nie jesteśmy od razu, mówię na samym starcie filmiku, nie jesteśmy razem. Nie. Dobra. I tutaj jak zwykle chodzi o Patryka. Bo jakby inaczej, choć powiedziałam, że to jest dla mnie temat zamknięty. Ja mogę z nim mieć relację przyjacielską i tak dalej, a to jest dla mnie temat zamknięty i tak. Jeśli chodzi o związki, bo ja nie szukam związku na odległość, bo ja teraz ogólnie bardziej dorosłam i bardziej potrzebuję bliskości, w sensie związku, ale żeby być blisko, żeby można było się spotkać, żeby można było też się poprzytulać i tak dalej. Wiecie, o co chodzi. Taka bardziej bliska relacja. Taka dotykająca. Dobra. Jaką masz z nim relację? Teraz za to mam taką, że piszemy ze sobą codziennie znów, ale nie tak dużo. Bardzo mało. Więc w sumie obojętną relację. Czemu do niego nie wrócisz? Bo nie chcę. Jak mogę wrócić do osoby, której nie kocham? No ludzie, idźcie na logikę. No jak mogę wrócić do osoby, której nie kocham? To jest tak samo, jak ja bym wam zaproponowała na przykład tobie, chłopaku, bo na pewno mi jakiś chłopak ogląda, żebyś ze mną był, pomimo tego, że jestem anonimem, nie znasz mnie. Ja bym chciała, żebyś ze mną był. I co, będziesz ze mną pomimo tego, że mnie nie znasz, nie wiesz, jaka jestem i tak dalej. Oczywiście mówię, że ja nie jestem zła w związku chyba. I ogólnie nie jestem złą osobą. Ludzie, którzy mnie nie lubią, będą gadać, że jestem tą złą, że jestem tą gorszą, że jestem fałszywa i tak dalej. Stara miłość nie rdzewieje, hihi. No, w naszym przypadku chyba tak. Jaką widzisz przeszkodę dla was? To, że kładziemy sobie kłody pod nogi. To na pewno. I że bardzo daleko od siebie mieszkamy. I ja do niego nic nie czuję. Taka jest przeszkoda. Czy kiedyś tam jeszcze do siebie wrócicie? Nie wiem, ja nie planuję, więc moim zdaniem nie. Czy Patryk naprawdę był twoim najlepszym chłopakiem? Tak. Musiałam zmienić miejsce, bo już nie mam czasu. Czemu zerwaliście? Bo on się wyprowadził, już nic do siebie nie czuliśmy, ale ja już nagram osobny filmik. Trzymam kciuki, że kiedyś wrócicie do siebie. Dzięki. Ty najbardziej do niego pasujesz? Jak mówię, że to chyba najbardziej pasuje, do kogo najbardziej pasuje Patryk, to bo jakby mówić, jak on wygląda. Czy czekaj, czemu z nim byłaś? Bo go kochałam naprawdę. Cudownie było takiego samego. Wszystko praktycznie. Czy on był romantyczny? Momentami tak. Więc to wszystko.